Kochani, więc w dzisiejszym odcinku będzie taki niecodzienny odcinek, tak, o proszę, kawałek mojego pokoju. No i będziemy ogólnie robić aesthetic DIY. Tak, i nie wiem, czy pamiętacie, taką płytę robiłam, jak byłam u mojej koleżanki i teraz chciałam ją skończyć, żeby była taka aesthetic, więc zamierzam zrobić tym korektorem takie chmurki. Więc widzimy się już przy efekcie końcowym. O hejka, więc już pomalowałam tą, bardziej zakorektorowałam tu takie chmurki, o. Wow. Fantastic. Naprawdę starałam się. No, więc widzimy się już przy następnym DIY. Dobrze, więc w następnym DIY potrzebujemy jakiejś kartki. Jakiejś kartki taśmy klejącej dwustronnej. I potrzebujemy... Ej, gdzie to jest? A, tutaj, ła. Możemy wziąć jakieś te... Ła. No wiecie, te... O Jezu, zapomniałam, jak to się nazywa, ale wiecie, te. Nie wiem, ja mam akurat jakieś niebiesko-złote, mogą być inne kolorki. No i najpierw narysujemy sobie coś na tej kartce. Tak, i nie wiem, tu jest taki królik. Wow, prawie tego nie widać. Ostrości mi nie złapał. No ale widzicie, tu możecie sobie coś innego narysować. A, jeszcze musimy wziąć nożyczki i teraz to wycinamy. Tak, i jak mamy już wycięte to coś, co narysowaliśmy sobie, to teraz, nie wiem, można na przykład wziąć taśmę i to obkleić tak, żeby było w miarę sztywne, żeby się tak nie zepsuło po 2 sekundach użytkowania. No i można też nie, nie wiem, jak chcecie, ja akurat to okleję. Dobrze, i jak mamy już to obklejone tak taśmą, nie wiem, czy widać, czy to jest obklejone, ale to jest obklejone. To teraz wycinamy kawałek taki kwadracik mały z taśmy dwustronnej. O, taki malutki taki kwadracik, no kwadracik to nie jest, ale wiecie, taki mały. I teraz jak mamy już to przyklejone, to sobie bierzemy właśnie jedną taką pines, taką o, i to przyklejamy. O, i teraz mamy takie coś i to może... O, i teraz możemy sobie to włożyć tak w kartkę. O, i zaznaczyć na przykład, że skończyłeś robić tutaj notatkę, nie wiem, z historii. Albo zaznaczyć sobie, gdzie sobie skończyłeś, nie wiem, manga czytać, o. Albo na przykład też można na podręcznik sobie to zaznaczyć, bo nie wiem jak u was, ale mnie to strasznie denerwuje, kiedy sobie robisz właśnie, nie wiem, robisz jakieś zadanie z matmy, z podręcznika i nagle ci się tak matma zamyka, tak siu i później nie możesz znaleźć tej strony.
Więc to jest bardzo użyteczne i przechodzimy już do kolejnego. Następne DIY to jest bardziej, no proszę, na przykład macie sobie zakrętkę z jakiegoś picia czy coś i sobie rysujecie coś na kartce, wycinacie w kształcie kółka, takiego jak ta zakrętka, przyklejacie to i dadam. I jeszcze tutaj mam taką, o proszę. A i jeszcze można przykleić na przykład guzika, ale mi brakło zakrętek, więc nie mam jak tego pokazać, jak zrobić, ale to już wczoraj, ostatnio robiłam chyba wczoraj albo przedwczoraj, nie wiem, ale to też jest dość fajne i łatwe DIY. Kolejnym DIY, które zrobiłam własnoręcznie, no. Tak czy siak kolejne DIY to można sobie zrobić takie z plasteliny, takie kółko z plasteliny i później taki sam kolor plasteliny, jaki był z tego kółka. Zrobimy obramówkę tego kółka i można zrobić takie serduszka. Wiem, że trochę nie wyszło i na przykład, nie wiem, <laughs> można sobie na przykład tu kolczyki włożyć albo jakieś pierścionki. To jest akurat tutaj przy lampce mojej tutaj przy łóżku. Więc na przykład przed nocą sobie ściągam kolczyki i sobie daję tu. Kolejną też rzeczą typu DIY, może to nie jest jakoś tak mega aesthetic, ale też można sobie dla słoiku takie taśmy porobić i tam, gdzie nie dasz tych taśmy, sobie pomalować na różne jakieś kolorki i później wyschnie, oderwać taśmę i macie takie ładne nakrętki. Może to nie jest mega aesthetic, bo akurat nie miałam jakichś w miarę ładnych kolorków, ale i tak bardzo fajne. Także można sobie zrobić takie, o, bierzecie jakiś taki, no takie coś szklane. No i sobie to wklejacie takimi perełeczkami. Możecie sobie na przykład guziki wywalić do tego. I to tyle z dzisiejszych DIY. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Może nie wszystkie DIY robiłam tu przy Was, ale też różne rzeczy pokazałam, jak zrobiłam. I czy chcecie part 2 zrobienia DIY, pokazywania jakichś DIY, co zrobiłam, to na 3 lajki będzie.